Siemaneczko widzowie, z tej strony Crafty CS2 i dzisiaj troszeczkę o tutaj freekosie, czyli zarobku na sposób na kosę. Sposób jest związany tutaj z nową skrzynką karnetową, trzeba troszkę też zainwestować w ten sposób, bo wiadomo, polega na graniu. Zaraz sobie o nim pogadamy, naprawdę na nim bardzo dało się zrobić dobrą kosę, nawet może dwie w sumie, na luzie mi się wydaje. I szybkim wstępem jeszcze przed sposobem SkinsMonkey, strona do wymiany swoich skinów, tutaj macie darmowe $5 wraz z moim kodem CRAFTY przy wymianie, więc tutaj serdecznie polecam używać mojego kodzika. Dodatkowo strona nie liczy ceny craftów i czarów, więc wyjmiecie dużo przepięknych, ślicznych krawcioków, naprawdę na stronie jest tego od zawalenia. Polecam serdecznie, dodatkowo można sprzedać czarmy, można zdjąć, sprzedać osobno i przy wpłacie wraz z moim kodem dostajecie 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu $100 darmowe 35 dolców. Link do strony znajdziecie w opisie. Polecam zaostrzenia subskrypcji na kanale, bo motywujemy to oczywiście do pracy, a my przechodzimy do filmu. Więc tak, Fever Case, jak zrobić na kosę? Generalnie szybko wam wytłumaczę, o co mi w dzisiejszym sposobie chodzi. Odpalę sobie kalkulator, bo on się do tego nam dzisiaj przyda. Jak wiecie, karnet kosztuje około 6 dych, inwestycja 300 zł to jest kupienie 5 karnetów w CS-ie dwójce. Ta skrzynka, generalnie myślałem, że pierwsze 2 dni będzie coś warta, ale jest dużo, dużo więcej warta. Zobaczcie, średnio możemy codziennie sprzedawać za 7 zł, teraz troszkę spadła i będzie spadać, więc ten sposób się w sumie kończy. Nie mogę wam powiedzieć, czy zarobicie za tydzień, ale zaraz sobie też to obgadamy, jak teraz byście grali. Po prostu sposób to było free granie i zdobywanie tej skrzynki. Myślałem, że pierwsze 2 dni. Jak pierwsze 2 dni byście grali, to na luzie byście zdobyli na przykład taką skrzyneczkę. Już szybko tłumaczę. Możecie grać i robić 5 karetów naraz, tak? Około jest przelicznik, że robi się 3 gdzieś gwiazdki na godzinę, coś koło tego. Znaczy dwie gwiazdki na godzinę, co ja gadam? Dwie gwiazdki na godzinę. Wiecie, raz się zrobi 3 gwiazdki w godzinę, jak się dobre dwa rankedy pójdą. Są też jeszcze inne tryby gry, które trochę szybciej można zdobywać. Czasami pójdzie słabszy, zdobycie półtorej gwiazdki, ale gdzieś średnio, wiecie, bo dwa mecze zagracie w ciągu godziny, ale gdzieś średnio dwie te gwiazdki uda wam się zdobyć w ciągu godziny. Razy 5, bo robicie 5 karetów naraz, czyli w ciągu godziny około 10 gwiazdek, czyli 5 skrzynek. Grając codziennie po jakieś 8 godzin, wiadomo, trzeba trochę farmić, macie 80 gwiazdek. Razy 2 macie 160 gwiazdek, co daje nam 80 aż skrzynek. Z 80 skrzynek, sprzedając je po jakoś 7 z kawałkiem, nawet jakoś 7, 67, 70, bo tyle były w pierwszych dniach, na luzie można było sprzedać nawet drożej, ale daje taką średnią cenę i troszkę taniej nawet było. No, nawet więcej powinniśmy policzyć, wiecie co? Ale policzmy tyle. Zobaczcie, przez 2 dni zarobimy na tym tyle. Wiadomo, jest też inwestycja w to, ale w te gwiazdki tam nam, ile 160 gwiazdek będzie kosztować, bo ile mamy około 160 gwiazdek, w 5 karetach jest gwiazdek 200, no to większość naszej inwestycji. Wyjdzie około jakaś słaba kostka po 2 dniach grania, po 8 godzin. Według mnie naprawdę spoko deal za granie, cały czas w CS-a. A aktualnie ta skrzynka jest dłużej na bardzo dobrej cenie, więc naprawdę można zrobić sobie dwie kostki z tego luźno, naprawdę na luziku i zarobić około tam 860 zł wyszło, minus 300 z wszystkich z 5 karetów, czyli wam wychodzi około 560 zł na czysto, widzowie, na czysto grania, 2, 3, 3 dni uznajmy na tego grania, bo 3 dni te ceny się na luzie utrzymywały i dalej się utrzymują, więc czy zarobicie dalej na tym sposobie? Po pierwsze, Na tym sposobie za tydzień możecie zarobić grosze. Może tak być, ale moim zdaniem lepiej spróbować niż nie spróbować, bo ta skrzynia ma właśnie, jak spadnie nawet do 3,70 uznajmy, to i tak za nią dostajecie 3,30, a żeby się zwracała, to 3 zł musi kosztować, bo jakoś 6 dych kosztuje karnet, czyli 20 razy 3, czyli zobaczcie 6 dyszek. Czyli na to będzie kosztować te 3,50, to będziecie dostawać 3,40 za skrzynkę, to zobaczcie, nawet za 20 skrzynek na jednym karcie zarobicie, o Jezu, co ja liczę, co ja liczę, co ja liczę. Za 40 groszy nawet jak będziecie zarabiać na jednej skrzynce, to zarobicie na jednym karcie 8 zł razy 5, to 40 zł. Czyli w najgorszych jakichś warunkach zarobicie 40 zł, no czyli grosze, wiadomo, ale możecie też zarobić dużo, dużo więcej, nie wiadomo ile będzie kosztowało to za tydzień, wiadomo, ale o co chodzi z tym sposobem? Polecam grać, jak będzie chodzić nowa skrzynka. Zawsze pierwsze 2-3 dni są pewne, widzowie, więc od razu nowa skrzynka wychodzi. Chcecie mieć kosę, inwestujcie 300 zł, moim zdaniem 800 coś złotych macie na luziku, po prostu grać wystarczy dwa pierwsze 3 dni. Więc jeżeli chcecie kosę, wychodzi to free granie w karnecie, bo prawdopodobnie teraz będą zmieniać cały czas karnet i będą zmiany. Bardzo możemy patrzeć, myślałem generalnie, że będą 2-3 dni, te skrzynie będą tyle kosztować, bo patrzyłem na tutaj podstawie tamtej skrzynki, czyli skrzyni galerii, która tutaj wyszła kiedy? Ona wychodziła październik 10. To ona tutaj, no tutaj tego 12 dało się jeszcze ją sprzedać za 4 coś, nie oszukujmy się, była droższa. No, tutaj no 14. Dało się za 4 coś jeszcze sprzedać, więc zarobek był przez pierwsze 2 dni duży, potem się dało ją za 4 zł sprzedać, ale tak czy siak moim zdaniem warto tak robić, bo już ta skrzynka jest wyjątkiem i dużo inaczej to wygląda, więc widzowie, moim zdaniem free kosa, a możecie co wy o tym sądzicie, więc jak będzie dodana nowa skrzynka, pamiętajcie, co robić, jeżeli chcecie koskę, popyt na te skrzynki bardzo duży, może się jeszcze uda tutaj fajnie zarobić, chociaż wątpię, i tak trzyma się dłużej niż Gallery Case, zobaczymy, strzelcie pilnie subika, jeżeli film był przydatny i lubicie taki content i wymieniacie swoje skiny z kodem CRAFTY na stronie. Trzymajcie się, cześć, cześć.